Siemaneczko, w dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam fabrykę dyń i arbuzów. Ona wygląda mniej więcej tak, to już jest gotowa. Na razie mam ustawiony tutaj mechanizm na bardzo mało, bo na dwadzieścia trzy przedmioty. Ja sobie go teraz zwiększę, żeby mi nie cięło, bo to jednak jak każda fabryka poniekąd tnie. Chociaż jestem teraz na moim serwerze i nie odczuwam tego, ze względu na to, że mam dosyć tutaj dobrze to rozmieszczone. To jest tak, tutaj są tłoki, tak jak po tej stronie. Zrobimy sobie pierw to. Jak już to mamy gotowe, robimy niżej jedno i tutaj będzie dirt. W środku będzie zbity lód, który nam będzie przemieszczał dynie i arbuzy. Oczywiście z wodą, bo bez wody to się nie da. Znaczy to wygląda tak. Teraz drugi na tłoki. Jest to... Jeden, jedynym minusem tego mechanizmu jest to, że jest, nie jest tanim mechanizmem, ale jest bardzo skutecznym mechanizmem. Jest po prostu prosty w, w zrobieniu i jest wydajny, bardzo wydajny bym rzekł. Oczywiście jeśli ktoś nie chce mieć większych strat, to zamiast to zrobić na jedną, ja proponuję zrobić na dwie lub trzy kratki wodę, tylko że wtedy więcej trzeba zbitego lodu, to normalka. Zbity lód, zbity lód, zbity lód, tu jest. Teraz zbity lód. Zbity lód kładziemy na całość ze względu na to, że po prostu będzie nam się dużo szybciej to przemieszczało i nie będzie problemu z bugowaniem. Teraz tak, tabliczka i woda. Dirt, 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 dirt. Jest to bardzo prosty mechanizm i bardzo podobny do trzciniarki, którą ostatnio prezentowałem. Ja po prostu jak robię coś takiego, to robię to tak samo, żebym mógł sobie to ustawić na przykład na kilka pięter, tak jak tu mam. Mogę zrobić dynię, jedno piętro, arbuzy wyżej, trzciniarkę wyżej i po prostu jest to efektowne. I wiem, że mechanizm się niemalże niczym nie różni, więc yy, mogę tak robić, żeby to wyglądało, jakby to była jedna fabryka, czyli bardzo wygodnie. Yy, teraz sobie tłoki ustawimy. Tu, tu, tu. Boże, jak mi się w oczach pierdzieli, jak to robię.
Yy, tłoki z jednej strony, tłoki z drugiej strony. Yy, to jest tak, tłoki są ustawione co jeden ze względu na to, że jak s-, co jest? Jak są, yy, tak ustawione, yy, już tłumaczę, już tłumaczę, tylko dokończę, bo żebym się nie pogubił. To teraz, yy, jest takie ułatwienie, że nam się po prostu najszybciej, yy, tworzą. Ze względu na to, iż tu i tu mamy nasiona, tu, tu i tak dalej, i tak dalej. I one są kierowane w tą stronę, w którą szybciej wyrosną. Tak jak tutaj to one się połączą, ale już, y, tu, tu się na przykład połączą, tu nie będzie, tu się połączą i tak co drugi. I jest to dosyć wygodne, bo dużo szybciej nam po prostu to rośnie. Y, Teraz wlejemy wodę, bo już widzę, że tam zaczęło nam znikać. Y, Wodę wlewamy co osiem kratek oczywiście z ustawioną tabliczką ze względu na to, żeby woda nam nie leciała, może zaprezentuję, nie leciała o tak, że leci nam w dwie strony. Po prostu nam lecieć w jedną stronę. Yy, teraz tutaj i to już jest koniec. Tak to ma wyglądać. Yy, teraz jasnogłaz. Jasnogłaz używam po prostu, tak mi się spodobało dzisiaj. Przeważnie używam świecących, świecących dyń. Są, jest to dużo wygodniejsze i dużo tańsze. Oczywiście jak zrobimy taką fabrykę, to tych dyń możemy mieć naprawdę dużo. Ja na serwerze Skyland, na Skyblocku, yy, dynie i arbuzy miałem w takich ilościach, że mogłem to sprzedawać po prostu jak, y, cobblestone, a nawet taniej, bo miałem zero sześćdziesiąt cztery za stack i to po prostu nie schodziło. Miałem tego naprawdę dużo, już mi zaczęło w pewnym momencie przeszkadzać, ale to po prostu normalne. Y, trzeba oczywiście pamiętać o Jupiterach, y, Jupiterach, czyli przekaźnikach, żeby je poustawiać, żeby nam mechanizm nie działał na przykład dotąd, do tego tłoku. Yy, to już jest praktycznie tyle z budowy. Teraz jeszcze tylko tu ustawić jasnogłaz, posadzić, yy, posadzić, posadzić dynie, arbuzy i tym podobne, co tam się chce.
Dużo tego nie ma, bo tylko dynie i arbuzy można tu posadzić tak naprawdę. Yy, jak skończymy to, to jeszcze Wam pokażę, jak zrobić fabrykę na przykład ziemniaki, ziemniaków lub kartofli. Jest to bardzo proste i w sumie na serwerach, gdzie w skupach jest to w miarę drogo, można naprawdę się wzbogacić. Tylko jedyny minus, trzeba mieć do tego mob grinder. Czemu mob grinder? Po prostu, żeby kości nie kupować za jakieś kolosalne sumy, to bierzemy sobie z mob grindera. Ja tak robiłem i w ciągu naprawdę krótkim czasie miałem tego naprawdę dużo. Jest to bardzo przydatne. Teraz tak, nasiona sobie ustawimy od razu. Jest to bardzo przydatne ze względu na to, że na przykład jak chcemy, nie wiem, krowę, krowę, chcemy konia oswoić, czy krowę nakarmić, to po prostu nam to dużo taniej i szybciej wyjdzie. I oczywiście pokażę od razu Wam, jak awkować przy takim czymś. Jest to bardzo proste. Bardzo proste i bardzo fajne. Set glass. I tu też. I to tyle. Mechanizm już mamy tu podłączony. Yy, tak to wygląda. Możemy to zrobić na całą wyspę bez problemu. I oczywiście, o, jeszcze musimy to podłączyć. I to tyle. Leci, leci. Yy, leci na razie tak mało, bo tylko mamy już urośnięte. Tutaj jeszcze nie robiłem tego. I tu też nie są. Yy, to tyle z fabryki arbuzów i dyń. Teraz zrobimy fabrykę, fabrykę, fabrykę. No, ktoś pomoże. <laughs> Fabrykę wszystkiego, co rośnie dużo wolniej, czyli... O Boże, Boże, normalnie słów mi dziś brakuje. Czyli na przykład ziemniaki, marchewka, pszenica. Robimy tak, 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 yy, tak, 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 tak. Tu dajemy wodę, żebym miał cały czas dopływ wody. Możemy to już zabudować.
I teraz zabawa, a mianowicie yy, potrzebne nam są podajni-, nie podajniki, dozowniki. Z tej strony, z tej strony, z tej strony. Ja też zawsze uża-, uważam, ustawiam jedno wyżej. Po prostu nam wtedy więcej tego leci. Chociaż nie, zrobimy tak. Teraz tak, tak. Tak, tak. Tak sobie ładnie to rozbuduję. <clears throat> Teraz tak, żeby tu tego nie było. Redstone. Tu ustawiamy na maksa. I to jest mechanizm do tłoka. Yy, oczywiście jeszcze go nie włączamy. Teraz robimy mechanizm do tego. Tu wystarczy ustawić yy, redstone. Tu zrobimy mechanizm po drugiej stronie. I ten mechanizm jest dużo prostszy, gdyż tutaj nic nie zmieniamy i ustawiamy tylko y, dwa Jupitery. Teraz oj, teraz yy, włączamy. Oj, oj, oj. Tu już też możemy włączyć. Teraz yy, motyka i na przykład ziemniak. Teraz sobie zrobimy mm, mączka kostna. No właśnie po to nam jest mob grinder. Ustawimy wszędzie.
I oczywiście jak nic tam nie siedzi, nie siedzi tam, to nic tam nie zużywa. Tak to wygląda. I teraz tak, jeżeli chcemy na przykład sobie zostawić na tym awka, jest to bardzo proste, tak jak pokazywałem z stoniarką. Wchodzimy w opcję, sterowanie i tutaj zamiast przycisk atakuj, yy, szukamy przycisku użyj przedmiotu lub bloku i ustawiamy oczywiście spację i już samo nam będzie sadzić dosłownie, można naprawdę szybko tutaj zgarnąć ładną sumę. Jest to bardzo proste. To w sumie tyle. Zapraszam do subskrybowania, komentowania, lajkowania. Dzięki i cześć.